Prostu i tak, kiedy pracuję nad czymś, to jestem absolutnie trzeźwa i zazwyczaj zaczynam pracę rano, muszę być mega zorganizowana.
Anita Lipnicka stoi w świetle reflektorów, jej oczy błyszczą, pełne tajemnic i niewypowiedzianych historii. Przez lata publiczność znała ją jako artystkę pełną melancholii i subtelnej wrażliwości. Jej głos potrafił przenikać serca, jednak za kulisami kryły się dni pełne niepokoju, samotności i pytań o sens miłości. Teraz, w wieku 50 lat, świat patrzy na nią inaczej. To nie jest ta sama Anita, którą pamiętano z pierwszych koncertów, to kobieta, która przeszła przez ogień rozstań i zdrad, które zostawiły ślady w jej duszy, jej serce po latach samotności nagle odkrywa nową melodię. Pełną nadziei i odwagi spotyka kogoś, kto nie boi się jej cieni ani lęków, kogoś, kto potrafi słuchać ciszy między słowami i rozumieć ukryte znaczenie spojrzeń. To jest historia o uczuciu, które pojawia się niespodziewanie, jak niespodziewany akord w znanej melodii, o miłości, która uczy ją znowu ufać, o śmiechu, który wydobywa się z głębi serca i o spojrzeniach, które nie potrzebują słów, by wyrazić to, co naprawdę ważne. Nawet najmniejsze gesty stają się znaczące: dotyk dłoni, uśmiech w porannym świetle, rozmowy do późnej nocy, wszystko staje się częścią nowego rytmu życia. Anita wchodzi w tę historię z pełną świadomością własnej przeszłości, nie uciekając od bólu i dawnych rozczarowań, lecz przekształcając je w siłę do kochania znów i bardziej świadomie. Każdy dzień staje się sceną, na której rozgrywa się najważniejsza rola jej życia. Rola kobiety kochającej z pasją i odwagą. Po latach cieni i samotności teraz świat obserwuje, jak otwiera się na miłość, jak przygotowuje się do ślubu, który symbolizuje nie tylko zjednoczenie z drugim człowiekiem, ale także pojednanie ze sobą samą. To opowieść o muzyce serca, które potrafi wybrzmieć na nowo w rytmie uczucia i nadziei. Jakby każda nuta jej piosenek teraz brzmiała inaczej, pełniej, głębiej, prawdziwiej i choć jeszcze wiele tajemnic pozostaje w cieniu przeszłości, już widać, że nowy rozdział życia Anity Lipnickiej będzie pełen barw, emocji i zaskakujących zwrotów akcji, które sprawiają, że każdy, kto śledzi tę historię, czuje się jak świadek narodzin czegoś niezwykłego i pięknego, jednocześnie subtelnego i poruszającego. A cały świat czeka, by usłyszeć kolejną melodię miłości, którą Anita tworzy własnym życiem. AnitaLipnicka siedziała sama w ciemnym kącie swojej garderoby. Światła reflektorów dawno już zgasły, a w jej duszy panowała cisza pełna niepokoju i niedopowiedzianych słów. Przez lata pokazywała światu uśmiech, opanowaną elegancję i artystyczną wrażliwość. Lecz nikt nie znał prawdy o nocach spędzonych na rozmyślaniach, O utraconej miłości, o decyzjach, które złamały serce, o pustce, którą próbowano wypełnić muzyką. Teraz, w wieku 50 lat, odkrywa, że serce, które wydawało się martwe, nagle bije mocniej dla kogoś, kto potrafi dostrzec jej prawdziwe ja i zaakceptować wszystkie niedoskonałości. Spotyka mężczyznę, który nie boi się jej cieni, ani dawnych błędów człowieka, którego dotyk przypomina jej ciepło letniego poranka i którego spojrzenie rozumie każdy ukryty lęk. To uczucie rodzi się powoli jak delikatna melodia, która zaskakuje swoją intensywnością i nieoczekiwanymi akordami w chwilach samotności. Wspomnienia dawnych związków powracają, przypominając o zdradach i rozczarowaniach, o nocach pełnych łez i ciszy, którą nikt nie chciał przerwać. Jednak teraz wszystko wydaje się inne, nawet najmniejszy gest staje się symbolem zaufania. Każdy szept, uśmiech, każdy dotyk dłoni nabiera znaczenia i wypełnia serce Anity poczuciem bezpieczeństwa, które dawno uznała za niemożliwe do odzyskania. To miłość, która nie pyta, nie wymaga, lecz pozwala być sobą w pełni i bez zahamowań. W tym nowym uczuciu odkrywa też odwagę do śmiechu i radości, do spontanicznych decyzji, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Śni o wspólnych podróżach, rozmowach do białego rana, o wspólnym milczeniu, które mówi więcej niż słowa, o spojrzeniach pełnych obietnic i zrozumienia jej serce, które przez lata było zamknięte, teraz otwiera się na świat i doświadcza prawdziwej bliskości po raz pierwszy. Od dawna pozwala sobie wierzyć, że szczęście nie jest chwilowe i nieulotne, ale może trwać, może rozwijać się jak delikatny kwiat w ogrodzie wypełnionym światłem i spokojem. Każdy dzień zaczyna nabierać rytmu jak w piosence, którą kiedyś skomponowała z myślą o miłości. Teraz jednak każda nuta brzmi inaczej, pełniej, głębiej, prawdziwiej. Anita czuje, że jej życie wchodzi w nowy rozdział. Rozdział pełen ciepła, zaufania i wzajemnego zrozumienia. Przy czym nie zanika w niej artystyczna pasja, lecz przenika się z codziennością i emocjami, tworząc harmonię, której wcześniej brakowało jej sercu. W chwilach samotności odkrywa siłę w uczuciu, które wydawało się niemożliwe. I w każdej drobnej decyzji czuje echo dawnych doświadczeń, które teraz stają się fundamentem dla nowej miłości. Jej życie nabiera barw, których nie znała przedtem, a każdy uśmiech i spojrzenie partnera staje się inspiracją do tworzenia muzyki, która jest jednocześnie echem jej serca i świadectwem przemiany kobiety, która nauczyła się kochać siebie i drugiego człowieka z pełną świadomością dawnych ran i nadzieją na przyszłość, w której miłość nie jest iluzją, lecz rzeczywistością, której każdy dzień przynosi nowe odkrycia i niespodzianki. Jej historia pokazuje, że nawet po latach samotności serce może odnaleźć rytm, odwagę i harmonię.
A ślub, który przygotowuje, staje się nie tylko symbolem związku z ukochaną osobą, ale też triumfem ducha, dowodem, że prawdziwa miłość pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie i może odmienić życie całkowicie i nieodwracalnie, pozostawiając trwały ślad w duszy i sercu każdego, kto ją obserwuje. Anita Lipnicka odkrywała nowe odcienie uczuć, które przez lata wydawały się nieosiągalne. W jej wnętrzu pojawiała się mieszanka radości, niepokoju, nostalgii i zachwytu. Każdy poranek zaczynał się od spojrzenia w lustro, w którym widziała kobietę przemienioną przez miłość, a jednocześnie silną, niezależną i świadomą swoich pragnień. W tych oczach odbijała się historia wielu lat samotności, dramatów zawodowych, nieudanych relacji i chwil zwątpienia. Teraz jednak każdy dzień niósł obietnicę nowego początku. Partner, który wszedł w jej życie, nie był tylko towarzyszem, ale lustrem, w którym mogła zobaczyć swoje własne ja, pełne życia, pasji i emocji. Odkrywała w sobie zdolność do spontaniczności, do odczuwania przyjemności z najmniejszych rzeczy, od śmiechu przy porannej kawie, po wspólne spacery po parku, podczas których każde spojrzenie i gest nabierały znaczenia. Jakby cały świat przestał istnieć poza nimi. Mimo wieku 50 lat czuła się odrodzona. Jakby czas cofnął się, aby dać jej szansę na prawdziwe szczęście. Wciąż wspominała dawne zawody miłosne, łzy, które ukrywała w nocy, decyzje, które wydawały się niemożliwe. Teraz jednak te doświadczenia stawały się fundamentem nowego związku. Pozwalały jej rozumieć subtelności uczuć partnera, dostrzegać niuanse w spojrzeniach, uśmiechach i gestach. Każdy dzień był dla niej podróżą w głąb serca, pełną odkryć, zaskakujących zwrotów i nieoczekiwanych emocji. Nocami siadali razem przy pianinie, komponując muzykę, która stawała się manifestem ich miłości. Dźwięki niosły echo ich wspólnych doświadczeń, radości i smutków, które kiedyś wydawały się niemożliwe do przeżycia. Anita czuła, że jej życie nabrało rytmu nie tylko w muzyce, ale w codziennym byciu z kimś, kto ją rozumie i akceptuje. Bezwarunkowo w tych chwilach odkrywała także siebie. Na nowo uczyła się cieszyć z małych rzeczy, dostrzegać piękno w codzienności i pozwalać sobie na wrażliwość, którą dawniej ukrywała przed światem. Z każdym dniem ich więź stawała się głębsza, bardziej intymna, jakby zrozumieli siebie bez słów i gestów. Każdy drobny szczegół życia nabierał znaczenia, wspólne poranki, rozmowy przy śniadaniu. Planowanie przyszłości, które wcześniej wydawało się abstrakcyjne, teraz stawały się realne, a miłość nabierała formy codziennej obecności pełnej ciepła i zrozumienia. Anita odkrywała także odwagę do marzeń i snów, które kiedyś wydawały się niemożliwe do spełnienia. Ślub, który przygotowywali, był nie tylko aktem formalnym, ale manifestem ich wspólnego życia. Dowodem na to, że serce może odnaleźć prawdziwą harmonię nawet po latach samotności.
Każda decyzja o wspólnym mieszkaniu, podróży, drobnych gestach codziennych była świadectwem ich dojrzałej miłości, a jednocześnie wprowadzała do życia Anity poczucie bezpieczeństwa i stabilności, które wcześniej wydawało się nieosiągalne. W jej wnętrzu rozkwitała także twórczość muzyczna, nowa energia płynęła w jej kompozycjach, jakby każda nuta była wyrazem emocji i przeżyć, które teraz mogła dzielić z kimś, kto naprawdę je rozumiał. Wśród przyjaciół i rodziny pojawiały się zaskoczenie, zachwyt i podziw dla przemiany, jaka dokonała się w jej życiu. Dawne rany zamieniały się w siłę, a doświadczenia w mądrość, którą dzieliła się z bliskimi, odkrywając w sobie zdolność do wybaczenia i zrozumienia nawet dawnych błędów partnera w ich relacji. Nie było miejsca na pretensje czy żal, była przestrzeń na dialog, szczerość i otwartość. Każdy dzień przynosił nowe odkrycia emocji, radości i pasji, które Anita wcześniej znała tylko fragmentarycznie. Miłość ta była pełna ciepła, spontaniczności i wzajemnego wsparcia w chwilach smutku, pocieszenia w radości, wspólnego śmiechu w nocy, szeptanych słów, które pozostawały w pamięci, jak echo w sercu w tej relacji. Anita czuła, że może być całkowicie sobą, że nie musi udawać ani ukrywać swoich emocji, a jednocześnie jest częścią czegoś większego, czegoś, co daje poczucie sensu i przynależności. Ich miłość nie była idealna, ale była prawdziwa, głęboka i dojrzała. I w tym tkwiła jej moc i piękno, odkrywanie nowych wymiarów życia, wspólne planowanie przyszłości, podróże, małe przyjemności codziennego życia i wspólne chwile przy pianinie tworzyły obraz miłości, która zmienia człowieka i pozwala mu rozkwitać jak nigdy wcześniej. Serce Anity bije teraz mocniej, pewniej i pełniej każdego dnia, a każdy krok ku wspólnej przyszłości jest świętem miłości, pasji i wzajemnego zrozumienia, pozostawiając ślad w duszy i pamięci wszystkich. AnitaLipnicka czuła, jakby czas zatrzymał się dla niej w chwili, gdy ich dłonie zetknęły się po raz pierwszy, i od tego momentu każda sekunda była pełna elektryzującej energii miłości, która przez lata wydawała się nieosiągalna w jej życiu. Dawne rozstania, zawody i smutki teraz stawały się jedynie cieniem w obliczu blasku nowych emocji. Jej serce biło szybciej, gdy patrzyła na partnera, który znał każdy zakamarek jej duszy i akceptował jej słabości oraz niedoskonałości w ich relacji. Nie było miejsca na udawanie ani na gry, każdy gest, spojrzenie, słowo były prawdziwe i niosły ze sobą moc zrozumienia i bliskości. Nocami siedzieli przy pianinie, komponując melodie, które opowiadały historię ich uczuć. Historie pełne tęsknoty, radości i subtelnej namiętności dźwięki, wypełniały przestrzeń ich wspólnego mieszkania, nadając mu ciepło i intymność, które dawno temu wydawały się nieosiągalne. Anita odkrywała w sobie nowe pokłady odwagi, pozwalała sobie na spontaniczność, na śmiech, na radość z małych rzeczy codziennych, jak poranne filiżanki kawy czy spacery po parku. W promieniach słońca każde słowo partnera nabierało znaczenia, a każde milczenie stawało się przestrzenią na refleksję i bliskość w ich relacji. Nie brakowało także wyzwań, chwil niepewności czy drobnych spięć, które jednak nigdy nie zdominowały ich uczucia. Każdy konflikt był okazją do nauki wybaczenia i wzajemnego wsparcia, a nie powodem do oddalania się od siebie. Anita odczuwała, że jej życie emocjonalne rozkwita jak nigdy wcześniej. Odkrywała w sobie zdolność do empatii, cierpliwości i głębokiego zaangażowania, które wcześniej ukrywała przed światem i przed samą sobą. Miłość ta pozwalała jej patrzeć na siebie z akceptacją i czułością, doceniać własną wartość i piękno w codzienności, a zarazem dawać pełnię siebie drugiej osobie. Każdy dzień przynosił nowe odkrycia emocji i pragnień, które Anita wcześniej znała jedynie powierzchownie. Każdy uśmiech partnera, każdy gest troski i czułości były dla niej jak powiew świeżego powietrza po latach zamknięcia w samotności. Ich związek stawał się przestrzenią twórczą zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Anita czerpała inspirację z bliskości ukochanego, a jednocześnie jego obecność dawała jej poczucie bezpieczeństwa i odwagi do podejmowania nowych wyzwań muzycznych i osobistych. Jej twórczość nabrała nowej energii, pełnej życia pasji i emocji, które wcześniej były stłumione przez lęki i wątpliwości. Każda melodia, każdy tekst były wyrazem uczuć, które teraz mogła dzielić z kimś, kto naprawdę je rozumiał i doceniał. W ich życiu pojawiły się także wspólne rytuały, poranne spacerki, rozmowy przy śniadaniu, planowanie podróży i małych przyjemności dnia codziennego. Wszystko nabierało znaczenia i stawało się symbolem ich dojrzałej miłości. Anita z każdym dniem uczyła się być obecna tu i teraz, czerpać radość z każdej chwili spędzonej z partnerem i pozwalać sobie na wrażliwość, którą dawniej ukrywała przed światem. Każda noc spędzona razem w ciszy lub przy muzyce była jak intymne wyznanie miłości bez słów. Ich wzajemne zrozumienie i bliskość stawały się fundamentem trwałego szczęścia. Anita czuła, że mogła w pełni zaufać, że jej życie nabrało sensu i harmonii, które dotychczas były jedynie iluzją. Każdy wspólny krok, każda decyzja o wspólnym mieszkaniu, drobnych gestach codziennych czy planach na przyszłość była świadectwem dojrzałej miłości pełnej zrozumienia, cierpliwości i szacunku. W tych chwilach Anita odkrywała w sobie również zdolność do przebaczania i doceniania piękna życia w jego prostocie i codzienności. Każdy wspólny poranek, wieczór, rozmowa czy śmiech były jak celebracja obecności drugiej osoby w jej życiu, a każdy dotyk stawał się manifestem prawdziwej bliskości w tej relacji.
Anita Lipnicka odnalazła w końcu miłość pełną ciepła, spontaniczności i głębokiego zrozumienia, która pozwalała jej kwitnąć jak nigdy wcześniej. Każdego dnia ich wspólne życie wypełniało serce radością, a każdy uśmiech partnera był dowodem na to, że miłość po pięćdziesiątce może być nie tylko możliwa, ale piękniejsza i dojrzalsza niż kiedykolwiek wcześniej. Ich wspólne chwile, podróże, muzyka, gesty codzienności i rozmowy tworzyły obraz prawdziwej, dojrzałej miłości, która zmienia życie i pozwala odnaleźć szczęście w najbardziej zaskakujących momentach. Serce Anity biło teraz pełnią życia z każdym dniem, a każdy wspólny krok ku przyszłości był dowodem na moc uczuć, które potrafią rozkwitać w każdym wieku i w każdej sytuacji, pozostawiając ślad w sercach tych, którzy pragną wierzyć w siłę prawdziwej miłości, pełnej pasji, zaangażowania i wzajemnego zrozumienia. Anita Lipnicka odkrywała, że każdy dzień z ukochanym staje się jak osobny utwór muzyczny, pełen niuansów, emocji, radości, tęsknoty i subtelnej namiętności w ich wspólnym życiu. Nawet najzwyklejsze chwile nabierały intensywności i znaczenia, kiedy dzieliła je z kimś, kto naprawdę rozumiał jej duszę i słyszał każde niewypowiedziane słowo jej myśli i uczuć. Każde spojrzenie partnera było jak akord, który rezonował w sercu Anity, wywołując falę ciepła i bezpieczeństwa w tej miłości. Nie było miejsca na udawanie ani powierzchowność, każda rozmowa, każde milczenie, każdy gest miały znaczenie, były świadectwem wzajemnego zrozumienia i głębokiego przywiązania. Anita coraz bardziej pozwalała sobie na pełną otwartość, odsłaniając fragmenty siebie, które wcześniej ukrywała przed światem i samą sobą, odkrywała w sobie odwagę, spontaniczność i radość z życia, które w czasach przeszłych były dla niej niedostępne, a każdy nowy dzień stawał się jak nieznana melodia, której akordy pisały się same w rytmie ich wspólnych emocji i przeżyć razem. Planowali podróże, wspólne projekty artystyczne i drobne przyjemności codzienności, które teraz nabierały wagi i znaczenia, tworząc harmonijną całość ich życia w chwilach ciszy i spokoju, gdy siedzieli obok siebie przy lampce wina lub przy pianinie. Anita czuła, jak jej serce bije w rytmie wzajemnej obecności i zrozumienia. Te momenty stawały się jej azylem, miejscem, w którym mogła być w pełni sobą, bez lęku, osądów i ograniczeń. Każdy dotyk partnera, każdy uśmiech, każde spojrzenie były dla niej jak muzyka, która poruszała najgłębsze struny jej duszy i sprawiała, że czuła się żywa, pełna pasji i gotowa na nowe doświadczenia. Ich związek wypełniał życie Anity emocjami, których wcześniej nie znała.
Intensywność uczuć, bliskość i wzajemna troska tworzyły fundament, na którym mogła budować swoją codzienność i marzenia. Anita czuła, że dzięki tej miłości może eksplorować siebie na nowo, odkrywać swoje pragnienia, pasję i talent muzyczny w pełni świadomie i z radością, które wcześniej były tłumione przez wątpliwości i lęki. Każda melodia, którą komponowała, każdy tekst, który pisała, niosły teraz w sobie echo ich wspólnych emocji i doświadczeń. Były zapisem ich historii i jednocześnie manifestem ich dojrzałej, pełnej miłości relacji. W tej bliskości Anita odkrywała także moc przebaczania i akceptacji, uczyła się czerpać radość z małych rzeczy i doceniać każdy gest partnera, nawet najbardziej banalne, codzienne momenty nabierały głębszego sensu i znaczenia. Każde poranne przywitanie, wspólna kawa, spacer w parku czy spontaniczny wyjazd stawały się celebracją ich wzajemnej obecności i miłości. Anita z każdym dniem coraz bardziej pozwalała sobie na bycie wrażliwą, pełną emocji, odkrywając w sobie zdolność do pełnego zaangażowania, empatii i radości z życia w tej relacji. Pojawiały się także wyzwania drobne, nieporozumienia czy chwile niepewności, które jednak nie niszczyły ich więzi, lecz ją wzmacniały, ucząc cierpliwości, wyrozumiałości i jeszcze głębszego zrozumienia drugiej osoby. Partner Anity stawał się jej wsparciem i oparciem w chwilach zwątpienia, a jednocześnie motywacją do działania i odkrywania nowych horyzontów w życiu osobistym i zawodowym. Ich wspólne wieczory przy muzyce, rozmowy do późna w nocy, wspólne śmiechy i czułe gesty tworzyły intymną przestrzeń, w której Anita czuła się kochana i w pełni akceptowana, a każda wspólna chwila była dowodem na to, że miłość może rozkwitać w każdym wieku i w każdym momencie życia. Anita odkrywała, że prawdziwa miłość nie zna granic czasu ani wieku, ani wcześniejszych doświadczeń. Jej serce biło teraz w rytmie dojrzałej, pełnej pasji i wzajemnego zrozumienia relacji, która wypełniała jej życie radością, spokojem i ekscytacją każdego dnia. Anita czuła, że może być sobą w pełni, że może odkrywać nowe emocje, doświadczać pasji i cieszyć się każdym drobnym gestem i spojrzeniem, które teraz miały dla niej ogromną wartość. Każdy uśmiech partnera, każdy dotyk dłoni, każdy wspólny moment stały się symbolem nowego życia, pełnego ciepła, zrozumienia i miłości, która nie tylko przemienia codzienność, ale również pozwala odkrywać głębię własnego serca i duszy, ich serce wypełnione muzyką. Każda melodia przypomina o miłości, która rozkwita w pełni niezależnie od wieku. Każdy uśmiech, każdy gest partnera staje się świadectwem szczęścia i spełnienia, które teraz wypełnia każdy dzień.
Anita Lipnicka odkryła, że prawdziwa miłość może przyjść niespodziewanie i zmienić całe życie, pozostając źródłem radości, inspiracji i siły do dalszych marzeń i twórczości. Każdy moment spędzony razem jest jak niekończąca się pieśń, w której echo ich uczuć trwa w sercach i wspomnieniach wszystkich, którzy obserwują tę niezwykłą historię miłości dojrzałej i pełnej pasji. Jeśli chcesz być na bieżąco z historiami niezwykłych ludzi i ich inspirującymi opowieściami, subskrybuj nasz kanał i dołącz do naszej społeczności, aby nie przegapić żadnej kolejnej opowieści. Kliknij przycisk subskrypcji już teraz i bądź częścią tej podróży przez emocje, pasje i prawdziwe ludzkie historie.